Natsu, niezwykle miło cię widzieć, pięknie wyglądasz, pięknie wyglądasz.
Dziękuję, ty również.
Dziękuję bardzo, ale no dziś wiele osób chwaliło twój piękny wygląd, co jest sekretem twojej urody.
<laughs> Ale naprawdę?
Nie, naprawdę. Gadałem z kimś to ty przechodziłaś i ktoś mówi, Boże, ale ona ładnie wygląda. Co jest sekretem twojej urody?
Naprawdę? To mega mi miło. Wiesz co? Kobieta jak wino. Wiek. Im jestem starsza, tym czuję się pewniej. Ale to nawet nie tylko chodzi o swój wygląd, ale też o to, co się dzieje w mojej głowie w ogóle. Ja teraz uważam, że jeżeli chodzi o mój mindset, to ja jestem w ogóle... To przeżyłam glow up totalny, w głowie przede wszystkim. I to się też przekłada na wygląd moim zdaniem, bo jak się czujemy dobrze ze sobą, to zaczynamy o siebie fajnie, zaczynamy dbać o siebie, zaczynamy widzieć swoje piękno i wtedy właśnie też przeżywamy ten glow up zewnętrzny.
Ten rok się kończy, jakbyś go podsumowała?
Oj, to była totalna sinusoida dla mnie, masa zmian, roller coaster, roller coaster.
A czego się nauczyłaś? Bo każdy rok czegoś nas tam uczy. Czego akurat ten cię nauczył?
Wielu rzeczy.
A taka jedna główna, która będzie taką główną lekcją z tego roku?
Zawsze stawiaj siebie na pierwszym miejscu.
A miałaś z tym problem w tym roku?
Tak. Nie, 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 inaczej, jakby, że ten rok mnie tego nauczył, bo nawet nie mówię, że to jest czyjaś wina, czy coś takiego, że po prostu ja często właśnie w relacjach, i to nawet nie mówię o mojej poprzedniej, ale o poprzednich, często stawiałam swojego partnera często nad sobą, to jest przepis na katastrofę. Zawsze trzeba mieć siebie na pierwszym miejscu.
I to radzisz wszystkim dookoła.
Zdecydowanie.
A masz jakieś postanowienia noworoczne? Poza tym, że stawiaj siebie na pierwszym miejscu, co jeszcze chciałabyś zrobić w następnym roku? Bo to jest właśnie taki moment, wiesz, kiedy człowiek się zastanawia, co w tym kolejnym roku by chciał zrobić.
Oh my gosh. Mam kilka rzeczy takich. Zostawię jeszcze je w tajemnicy, natomiast myślę, że są to fajne duże rzeczy przede mną, które się mniej więcej na następny rok szykują.
Jak ty wspominasz granie w szkole?
<laughs> Chciałam powiedzieć kiepsko, ale z drugiej strony, gdyby nie ta szkoła, to najprawdopodobniej nie byłabym w tym miejscu, w którym jestem teraz. Bo to była taka trampolina trochę, ludzie zaczęli kojarzyć moją twarz i dzięki temu też zaczęłam w ogóle dodawać zdjęcia na Instagram. Nie ma co ukrywać, że było dużo pracy, bo to było po 12 godzin na planie, a kiepskie zarobki, ale to była naprawdę zajebista przygoda.
Kiepskie zarobki, czyli?
No nie mogę powiedzieć, no przecież wiesz.
Nie, to już się, przecież to już ta umowa wygasła, już jej nie ma.
Nie no, a skąd ja mam wiedzieć? Nie pamiętam, nie, nie weźmiesz, aż się poplułam, nie weźmiesz mnie pod włos.
Już jej nie ma. Ale że kiepskie zarobki, że proporcjonalnie do pracy to nie było dużo, ale fajny fan był.
Nie, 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 bo to głupio, nie, nie będę... No nie, no to nie było dużo. Inaczej, jakby to było też jako dla mnie, dla osoby, która chodziła do liceum, to były dla mnie o dobre pieniądze, tak?
Hmm?
Teraz, no wydaje mi się, że mogli nam płacić trochę więcej, ale no Jezu, tak szczerze, tak jak mówię, dla takiej gówniary, jaką byłam wtedy, to były dobre pieniądze.
A dawałaś radę aktorsko, jak patrzysz na to teraz?
Nie mnie oceniać? Nie no, słuchaj, bo to nie chodziło o to, żeby być dobrym aktorem.
No.
Tam przede wszystkim trzeba było Jakoś przykuć uwagę, tak, tych odbiorców, no takie są paradokumenty. No i mi się wydaje, że ja <laughs> tym z takim swoim mocnym pazurem, takim mocnym charakterem tych widzów przykułam, no że jednak byłam taką jedną z najbardziej wyróżniających się postaci tam.
19+ wraca, czy jakby szkoła wróciła, to byś wróciła tam na przykład w roli nauczycielki, no bo uczennicą już raczej nie mogłabyś być, nie? No bo to już jest, no nie, no nie, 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 ale czy chciałabyś wrócić do tego projektu?
A czemu? A co, nie wyglądam na 18 lat? No nie, no wiadomo, że nie. Teraz nie, bo mam masę innych rzeczy na głowie, ale gdybym miała na przykład, tak wiesz, na przykład raz gościnnie wystąpić, to pewnie przyjęłabym tą propozycję.
Czy też uważasz, że Paulina Hornik jest popularna tylko dzięki tobie?
Nie, inaczej. Wiesz, jakbyśmy tak mieli patrzeć, no to większość influencerów jest popularna przez kogoś. Nawet nie tylko influencerów, ale no często to jest tak, że po prostu jest to jakaś tam, nie wiem, drabinka. Ja uważam, że Paulina zapracowała sobie na to, w którym miejscu jest teraz. Ona jest w ogóle bardzo wdzięczna, bardzo empatyczna i super.
No właśnie ona wysyła te SMS-y, ona mi mówiła o tych SMS-ach, że jak się napije, to ona bardzo serdecznie <laughs> tobie dziękuję.
Zawsze, zawsze.
Jak reagujesz na te wiadomości takiej wylewnej wdzięczności od niej?
Tak, tak, tak. Jest mi bardzo miło, ale też mi trochę głupio, dlatego że ja wiem, że ona zapracowała na to sama, wiem, że ona bardzo też, dla niej to jest ważna część życia, więc ja pomogłam jej na początku, ale potem to jest tak naprawdę tylko jej ciężka praca.
Czyli można powiedzieć, że ty jesteś 20%, 80% to jej ciężka praca?
Tak, myślę, że tak.
To kończąc naszą rozmowę, jak wyglądają teraz twoje relacje z Marcinem?
Nie mamy kontaktu, nie mamy kontaktu raz, o dobra, widzieliśmy się ostatnio z 2 tygodnie temu, bo musiałam odebrać swój sprzęt, bo przez pół roku moje kamery i moje obiektywy były u niego w mieszkaniu.
Hmm?
Porozmawialiśmy na spokojnie i wydaje mi się, że zakopaliśmy taki topór wojenny i jest okej.
Czyli jest to oczyszczone, ale raczej nie chcecie być na takiej stopie koleżeńskiej, żeby sobie wyskoczyć gdzieś, bo niektóre pary właśnie tak robią.
Oczyściliśmy to, tak. Nie, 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 nie mamy kontaktu, nie mamy... Nie, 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 nie.
Dlaczego wy się na to nie zdecydowaliście?
Nie, nie. Zbyt dużo rzeczy nas poróżniło, żeby teraz, żeby to było na takiej stopie przyjacielskiej, koleżeńskiej. Plus ja uważam, że to nie jest zdrowe, jak się ma kontakt z ex. Ja bym nie chciała. Więc tak jak mówię, oczyściliśmy to, co trzeba było. Ja już też nie czuję żalu i też mi jest lżej.
Hmm? A co sądzisz o tym, że on się wycofał z internetu i zajął się sztuczną inteligencją?
To jest jego życie, jego sprawa. Ważne, żeby był szczęśliwy.
Ty jesteś dobra w tych wypowiedziach.
Jestem...
Ja lubię twoje wypowiedzi, lubię, bo są takie konkretne, w punkt, idealne.
<laughs> No wiesz, jak to jest. Lata praktyki. <laughs> No te lata tak lecą z 7 lat, nie?
Tak, to się zgadza, to się zgadza. No bo ile lat już jesteś?
Nie wiem, kiedy to w ogóle minęło.
Nie, no to już w ogóle tyle doświadczenia, że to doświadczenie jest po tobie widać.
No.
A jak wygląda teraz twoja relacja z Lexi? Bo od czasu rozstania z Marcinem się poprawiła i jak jest?
Bardzo dobrze. <laughs> Nie, no, słuchaj, nic tak nie łączy, jak były chłopak. Nie no, nie mówię, no nie jesteśmy przyjaciółkami, ale widziałyśmy się jeszcze z Julką Kosterą, we trójkę się widziałyśmy już 2 razy w takim gronie i powiem szczerze, że spotykamy się, wspominamy sobie I jest naprawdę mega miło, fajnie.
A kto wyciągnął rękę do przełamania tych lodów?
Kurczę, nie pamiętam. Wydaje mi się, że to było takie obopólne, bo my się lubiłyśmy zawsze. Potem, no tak jak mówię, no była taka sytuacja, no, że miałyśmy wspólnego chłopaka, w sensie nie, że jednocześnie, ale jakby <laughs> najpierw ona, potem ja i to było takie niekomfortowe, a teraz, kiedy już to tak, wiesz, poszło w tył, no to jest totalnie, totalnie inaczej. I bo tak jak mówię, my się zawsze lubiłyśmy. Jak ja sobie tak wracam pamięcią do domu X, no to my naprawdę miałyśmy fajny kontakt.
Ludzie wyobrażają sobie tak, że non-stop gadacie o ex-chłopaku podczas tych spotkań.
Nieprawda! Słuchajcie, ja w ogóle chciałam sprostować, bo ludzie myślą, że ja cały czas dodaję jakieś rzeczy na Instastory, które są związane z Marcinem. Gówno prawda. Fabuła już idzie dalej. <laughs> I to nie jest o Marcinie.
Okej. Dobra, czyli nie dodajesz na Instastory i też nie jest głównym tematem rozmów waszych z Lexi.
Nie ma, ogólnie nie, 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 kompletnie, absolutnie nie, absolutnie nie, absolutnie nie. Gadamy o wszystkim, o wszystkim. Oczywiście, no wiadomo, też był temat byłego, ale to nie jest główny temat. Jezu, ludzie muszą zrozumieć, że kobiety nie żyją tylko swoimi byłymi, wiadomo. Dużo pokazywałam też tego w internecie, bo ja pokazywałam swoje życie, więc jakby też nie chciałam być nieszczera i może też chciałam się jakoś pozbyć tych emocji, wylać to, czy to jest okej, czy nie. Ciężko powiedzieć. Na koniec ważne, że wiesz, że ja się czuję szczera ze swoimi widzami, że mogę sobie spojrzeć w lustro. Uważam, że i tak lepiej chyba tak, niż udawać, że jest okej, nie? <laughs>
Powiedziałaś, fabuła idzie dalej, czyli masz kogoś? Spotykasz się z kimś?
Nie, nie. Nie, chodzi mi, no <laughs> wiesz, jakby takie, tak, szukam miłości. Szukam.
I rynek ci sprzyja, czy rynek nie sprzyja?
Na razie mi podsyła kiepskie okazy.
I na czym polega ten kiepski okaz?
No takie skomplikowane.
Czyli, że jakieś tam z tyłu relacje, coś w tym stylu?
Nie, no nie, po prostu, wiesz co, <clears throat> ja tak szczerze, jestem...
No tylko szczerze.
<laughs> Teraz postanowiłam, bo ja tak mówię, że szukam, no nie? Ja muszę przestać szukać. Ja muszę skupić się na sobie i to przyjdzie samo. I z takim nastawieniem właśnie wchodzę w ten nowy rok i to jest moje postanowienie noworoczne.
To ostatnie pytanie. Byłaś szefową Teamu X, gdzie była Julia Żugaj i teraz wiele osób mówi, że gdzieś tam jej kariera podupada albo upada. Jakie jest twoje zdanie na ten temat?
Jezu, a w ogóle z Julką to ja się jutro widzę, na odsłuchu jej płyty, bo mnie zaprosiła, tak?
Tak, też idę. O, też idę, tak, to widzimy się.
To widzimy się.
Ale poplotkujmy o tej Julii Żugaj. Co sądzisz o tej karierze Julii Żugaj?
Dobra, już mówię. Kurczę, ja uważam, że każdy twórca ma swoje wiesz, wzloty i upadki. Każdy. To nie jest tak, że jesteś non-stop na topie. Ważne, żeby w jakimś stopniu cały czas utrzymać się w tej topce. Ja uważam, że ona dalej jest świetnym twórcą i no kurczę, no ona się przeprowadziła do innego kraju. To też jest, to wydaje mi się, że to ma duży wpływ. I mi się wydaje osobiście, że ona się bardzo poświęciła teraz relacji swojej nowej. To jest normalne, wiesz, jak poznajesz kogoś, no to dla ciebie nic nie jest ważne, masz te motylki w brzuchu i miłość jest najważniejsza, więc ja to rozumiem.
Czyli twoim zdaniem ten krok do tyłu raczej wynika z tej sytuacji prywatnej, miłosnej, a nie z tego, że nie idzie.
No, tak mi się wydaje, bo ja nie wiem, ale tak mi się wydaje.
Ale nie widzisz, żeby ona upadała i żeby...
Nie, no nie. Ona wstanie, ona jest ambitna, silna dziewczyna, bez przesady.
A co sądzisz o tym konflikcie Bagi Julia Żugaj?
O Jezu, napompowany chyba sztucznie, tak. W sensie, ja wiem, bo ja też czasami ciężko znoszę krytykę, więc pewnie moja reakcja byłaby podobna, ale z drugiej, no nie wiem, jakby, no coś w tym internecie się musi dziać, nie?
Dziękuję bardzo.
Dzięki.